Witam was, widzowie, gram w Tyrian, część... Nie powiem która, bo nie wiem. I planeta o nazwie Gryphon. Tak jak to stworzonko mitologiczne.
Good luck.
Czyżby tutaj jakiś gryfon był może? <clears throat> Duża planeta niby, a ja tutaj widzę, że w ogóle nie ma żadnej planety, nie wiem, co to jest. Ojejku. Już miałem tego przesmak w jednym z wcześniejszych poziomów. Ataków tych statków z ukosu. Oraz świderków. Oraz i tych. To wszystko było w tym sekretnym poziomie o nazwie Mistakes. Czy jakoś tak. A za to nie dostaję pieniędzy, ale oszustwo. A. Jakoś nie wspominam tego poziomu, żeby był jakoś trudny specjalnie. Więc jestem optymistą. Nie powinienem krzyczeć w tej części, że tak powiem.
Danger.
Danger? A, o to chodzi. O, to rzeczywiście jest danger. To ja sobie tu z boku stanę, co mi tam. Przeczekam to po prostu. O kurde, jeszcze z tyłu mi lecą. Super. Ła, co się wyprawia? Aj. A jednak będę strzelał do tyłu. Chociaż nie wiem, czy ten Sonic da radę. Jest chyba za słaby trochę do tyłu, żeby mógł zniszczyć te statki. Wow. Czy tu mamy bossa? Na pewno mamy bossa. Czy będzie Gryphon? Gryf. Tak, dajcie mi jeszcze troszkę tych monet. Pozagłuszajcie mnie.
Large enemy approaching.
I mamy Large Enemy Mass, które jest oto. Jest taki gryf jakby. Niby, nie? Ale szkulek tych sieje normalnie. O, ho, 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 ho. Ale się udało nawet.
Level completed.
Dzięki temu, że... O, jest gryf, nie żyje. I chyba wychodzi na to, że jest koniec drugiego epizodu.
First half of the sector wants you dead, only because what you know. I tak dalej, i tak dalej. A, biedny gryf, biedny. Zawsze lubiałem gryfy jako stworzenia mitologiczne. Tak, koniec drugiego epizodu. Secret Hint 2.1.1. Nie wiem, o co tu chodzi. A Jungle Level, co tu pisze? Jakiś jeden mały samolocik, scout. I trzeba poczekać i wtedy można jakiś power-upa zdobyć. Coś tam, coś tam. Dobra. 380 tysięcy. Epizod trzeci. Samobójcza misja. Czy jakoś tak? Szybko to idzie nawet. W takim razie może uda mi się wygrać już dzisiaj tą grę. Co by było ciekawe. Miłe, nie powiem. A wiecie co, chyba sobie pogorszę trochę broń, tak żeby wam pokazać. Kupię sobie jakąś słabszą, ponieważ już czuję się trochę za silny. Mógłbym każdy epizod zaczynać od początku, ale... A chociaż, kurczę, jak się pozbędę tego, to już nie będę mógł do tego wrócić, chyba że to znajdę z powrotem. Ale co tam? Dla waszej rozrywki kupuję Megapuls. Oraz Multicanon. Zobaczymy, jak to się spisze, takie dziwne połączenie. O kurczę, ale sobie 10. poziomu mam całkiem silny. Chyba że... A, niech będzie ten Multicanon. Okej. A to zmienię sobie na Dual Shot Option, jak już tak strzelam na pomarańczowy, żółto, czerwono, to niech będzie wszystko. I sobie nagram jeszcze raz. I lecimy. Pierwszy poziom epizodu numer 3. Gauntlet.
Crypto.
I mamy nowe bronie. Wow, jak to fajnie strzela. Jednak jest warte swojej ceny. Każdy z tych pocisków, jak uderzy z tych, co strzela do przodu, rozbija się jeszcze na mniejsze.
Data acquired.
O kurde. To się chyba da rozwalić, tylko trzeba mieć bardzo, bardzo silną broń. Najlepszą w grze chyba. Większość rzeczy da się rozwalić, no tylko naprawdę silne bronie trzeba mieć.
Data acquired.
O kurczę, ale bym wpadł. Ojejku.
Dobra jest ta broń jednak, ale mimo wszystko wolę swoją wyrzutnię rakiet. Jakoś tak przywykłem do niej, zawsze jej używałem. O nie, zginę. Prawie. Znaczy nie prawie, w sumie to dużo pancerza mi zostało. Ej, zniszczy to.
Data acquired.
O, power up. Tylny. Mam teraz maksymalny poziom broni tylnej. Drugorzędnej. A, niech strzela sobie na boki, co tam. Całkiem potężne.
Level.
Całkiem potężne, nie powiem. I to był prosty poziom jednak, tylko trzeba uważać na te takie łańcuchy. <laughs> A, czyli to akurat tutaj jest ten Heavy Missile Launcher jeszcze do kupienia. Przepraszam, ziewa. <clears throat> Nic tu ciekawego nie ma w tym sklepie dzisiaj. Nie chcę tego kupować, mógłbym się tak... A, Multicannon widzę, że tutaj ma taki jakiś silniejszy strzał. Taki jeden. Tak dziwnie to wygląda, jak taki statek w sumie we wszystkie kierunki strzela, nie? A najsilniej na ukos. A zostałem sobie ten Megapuls. O, i tutaj jest planeta X-Mkane. I wiecie co, ja sobie zrobię przerwę, bo wydaje mi się, że mogę nie zdążyć tutaj tego nagrać. To jest długi poziom, tak mi się wydaje. Więc do zobaczenia w kolejnej części zagrajmy w Tyrian.